Siemanko moi drodzy, ja jestem DuWix, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć każdy pojazd na napadach warsztatu na nowym D L C razem z Tuners. Wszystko, co wam pokażę, co trzeba mieć, co trzeba posiadać, żeby w każdym, w ka-, na każdym pojeździe używać pojazdu na nowym napadach warsztatu. Ale wstępnie w filmie chciałem pozdrowić Oczastego Antibossa. Oczasty, dziękuję ci za dzisiaj super, super naklejki, piąteczka dla ciebie, serdecznie pozdrawiam, dzięki za wsparcie mordo. I pozdrawiam Antibossa, dziękuję ci Antiboss za wspieranie kanału, like sponsora. Piąteczka dla ciebie, serdecznie pozdrawiam, dziękuję ci za wsparcie kanału. A jeżeli ktoś chce mnie zeprzeć i być na na odcinku, to linki macie w opisie, także przy-, przechodzimy do odcinka. Na przykładzie pokażę wam napad na sterownik. Pokażę wam, jaki pojazd wezmę na ten napad. Te napady dzięki tym pojazdom u-, unikatowym można robić te napady w pięć minut nawet, szczerze mówiąc bardzo szybko. Pokażę wam po, po kroku, w jakiej garaże one działają, także przechodzimy do napadu. Oczywiście bierzemy byle jaki pojazd. Ja wezmę na przykład Kometa i rozpoczyna napad. Gdy napad się rozpocznie, sprawdzę wszystkie garaże, jakie są w G T A Online, czyli penthouse'y, kluby nocne, salony gier. Wszystko posprawdzamy, czy do tego garażu można, można wejść. Akurat koło mnie jest salon gier w tym miejscu. Pokażę wam, czy można wejść do salonu gier, czy nie. Wszystko sprawdzimy, wszystkie garaże, jakie są możliwe, wszystkie moje mieszkania i sprawdzamy. Jak już widzicie, salon gier jest niedostępny, nie można do niego wejść, garaż jest zamknięty. Ale dobrze, nic nie szkodzi, jest dużo garaży do sprawdzenia, więc idziemy sprawdzić pozostałe garaże. Teraz sprawdzimy hangar. Czy można do hangaru wejść? Wziąć jakieś helikoptery bojowe. A niestety też, też nie można wziąć, ani żadnych helikopterów, nic z hangaru nie możemy wziąć, niestety. Teraz jesteśmy w penthouse'ie. W penthouse'ie również nie, też nie możemy nic wziąć, też jest zamknięte. Teraz pojedziemy do klubu nocnego. Zobaczymy, czy w klubie nocnym coś, czy można otworzyć coś. W klubie nocnym również niestety też jest zamknięte.
Więc wychodzi na to, że tylko i wyłącznie z mieszkania można otwierać drzwi, widzicie? Jestem z moim jednym z mieszkań i jest kółeczko niebieskie. Czyli znaczy, że podsumowując, wszystkie miesz-, wszystkie garaże, jakie mają mieszkania, możemy wejść. Wszystkie inne rzeczy, czyli takie nieruchomości, salony gier i tak dalej, są, są, są zamknięte. I po prostu w tych garażach z mieszkania wstawiacie sobie ulubione pojazdy, jakie wam najlepiej pasuje, yy, które się należy do, do tej misji, na przykład. Ja wam pokazuję, że mogę wziąć taki, ten pojazd i mogę z nim bez problemu wyjechać. Jedyny problem jest z tym, że Rockstar bardzo szybko to może spatchować, bo to nawet nie potrzebuje tego patcha, tylko po prostu załata, znerfi to, fixnie to bardzo szybko, więc trzeba skorzystać, póki jest czas, więc trzeba, skorzystajcie tego, ile możecie. Teraz pokażę wam y, Epic Tower w najdroższym mieszkaniu, że dam wam opresora, nie? Więc zobaczymy, czy opresora będziemy mogli wziąć. Dobrze, jesteśmy w Epic Tower. Y, teraz wchodzimy do kółeczka. Jak w sumie widzicie, weszłem bez problemu. I tam mam właśnie opresora. Tak, tak, opresor. Także wsiadamy do opresora, wyjeżdżamy z garażu. Wiecie, bez problemu mogę wyjechać. I działa! Na napadach z warsztatu, na nowe M D S, z tunels, widzicie, zlecenie sterowni, a ja mam opresora, co nie? Po prostu to jest niewiarygodne, co nie? Tylko i wyłącznie można pojazdy używać z nowego D L C, a tu taki kurde glitch, taki myk, kurde błąd gry, że garaże działają i można brać sobie pracę jakie, jakie chcecie. No nie wszystkie oczywiście, bo na przykład jak zadzwonimy na przykład do, nie wiem, do mechanika, do Pegasusa albo do Mayweather, to oczywiście oni nie, nie odbiorą, też wam pokażę, właśnie do, dzwonię do nich. Jak widzicie, Pegasus niestety odrzuca. Teraz sprawdzę mechanika, czy też odrzucić, czy nie. Widzicie, ten mechanik też odrzucił. No i jeszcze na koniec Mayweather sprawdzę. No, Mayweather odebrało, ale wszystkie ich y, potrzeby są, kurde, niedostępne, nie, w tej akcji, więc niestety też jest to jest skrypt tego, że te korzyści Mayweather też nie możemy skorzystać. Tak samo tutaj jest statek powietrza, akurat to pi tak pisze, że można wziąć hydrę na kota, tak, ale a to jest taki skrypt specjalny, że jak klikniecie X-em na ten pojazd, to ten pojazd wam się nie zrespi, nie? To taki jest skrypt specjalny, żeby... Więc pojazdy bojowe, tak dalej, helikoptery, hydry nie możemy brać niestety, ale na przykład pojazdy z garażach możemy brać. No dobra, dojechałem na miejsce.
Akurat opresor na tej misji się mega przydaje, nie? Tutaj możemy stawiać na torach i bardzo szybko możemy zlikwidować wszystkie te hamulcowe siłowniki w pociągu. Tak samo wszystkie te Mayweather możemy szybko, bez problemu zlikwidować bardzo szybko, nie? A pokażę, się to robi. On tu najeżdża, halkę strzelamy. I też pociąg strzelamy, żeby te wszystkie te siłowniki hamulcowe zniszczyć. Troszeczkę tak po bokach troszeczkę warto strzelić, bo po bokach trochę, o tak. I dzięki temu już, już jest rozwalone, nie? Teraz te, teraz tej Mayweather trzeba pozabijać. Bardzo przysiutko opresorem. W taki sposób się zabija w powietrzu. No i teraz wchodzimy do sterowników, szukamy sterowniki pociągu. Tutaj sprawdzam, czy wszystko jest dobrze, czy nie ma jakichś wrogów, tam jeszcze najeżdża jakiś pojazd. O, szukamy tych sterowników. Wchodzimy z, z opresora i wchodzimy do kontenerów, szukamy. O, już, pies, pierwsze kontener już razem sterownik. Ale trzeba znaleźć jeszcze jeden. Kolejni wrogowie, to ja mam opresora z Buzzard Kanara, rakieta jedna, elo. Jakiś pojazd jest też, zaraz go rozwalę oczywiście. I szukamy drugiego sterownika. No, nie trafiłem, nie ma. Nic się szkodzi. Tutaj się do mnie troszkę dobijają, więc tutaj dobiję ich normalnej broni. Tak po, klasycznie, po staremu. Jak się to powinno grać napady, więc teraz zabijamy. I kolejny kontener wcinamy. Tutaj do mnie idzie, ale do mnie tylko celuje, nie? Jest drugi, no i dobra, jest drugi. I teraz uciekamy, nie? Uciekamy opresorem. Akurat coś tam, akurat kurde nie dało mi się dotrzeć, bo kurde przez to się zagapiłem i troszkę spadłem z opresora. Ale przyspieszę, przy, przyspieszonym tempie pokażę cały proces yy, yy, trasy, więc widzimy się przy, przy celu.
Jak widzicie, już dojechałem na miejsce, nie było łatwo, ale jakoś mi się udało. Dojechałem do Mendimuna, napad jest zaliczony. Więc tak jeszcze podsumowując, musicie mieć garaże z mieszkania, bo innej nieruchomości czekałem salon, G N Klub Nocy, jak sami widzieliście, nie dało się, więc musicie mieć mieszkanie, tam stawiacie swoje ulubione pojazdy, nie wiem, Oppressor, nie wiem, P W P, jakiś, nie wiem, czołg, nie wiem, co tam możecie jeszcze mieć. Tam stawiacie sobie pojazdy, jakie ulubione. No i to jest koniec odcinka. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, po więcej takich materiałów kozackich i komentarze dla zasięgów. I widzimy się w kolejnych filmach. I oczywiście możecie zobaczyć poprzednie filmy, tutaj macie tutaj w karcie. A ja się żegnam do następnego filmu. Trzymajcie się, do następnego, elo.